W piątek, 22 stycznia około godziny 12 na trasie Przeradz-Chromakowo w gminie Lutocin doszło do kolizji drogowej dwóch pojazdów, samochodu osobowego i ciężarowego. Z ustaleń policjantów wynika, że do zdarzenia doszło na prostym odcinku drogi podczas manewru wymijania. Kierujący samochodem osobowym Mitsubishi, 48-letni mężczyzna zjechał na przeciwny pas ruchu i zderzył się z prawidłowo jadącym z kierunku przeciwnego samochodem ciężarowym marki MAN, którym kierował mieszkaniec powiatu sierpeckiego. Na skutek zderzenia się pojazdów żaden z uczestników nie doznał poważniejszych obrażeń ciała. Jak się okazało, jeden z uczestników zdarzenia, kierujący samochodem osobowym, znajdował się w stanie nietrzeźwości. W związku z tym na miejscu zdarzenia wykonane zostały niezbędne czynności w tej sprawie. Kierujący samochodem osobowym była osoba pełniąca funkcję publiczną, prokuratora.